W budżecie gminy na tą inwestycję. W tej chwili liderem jest gmina Karczmiska. Złożyła do nas wniosek o zabezpieczenie w budżecie środków w kwocie 11 900 zł i 25 groszy jako dotację na pokrycie własnych środków z naszej gminy. Te zmiany wynikają w załączniku numer 7. Dotacje przekazane z gminy Wilków. I proszę Państwa, 440 tysięcy złotych zwiększamy wydatki. Są to środki potrzebne na zabezpieczenie wkładu własnego na samochód strażacki przeznaczony dla OSP w Rogowie. I tu pozwolę sobie przeczytać pismo otrzymane przez wójta z Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji, Ministerstwo Środowiska, Warszawa, 9 kwietnia 2019 roku. Szanowny Pan Daniel Tomasz Kuś, wójt gminy Wilków, Wilków 62, 24 313 Wilków. Uprzejmie informujemy, że na wniosek gminy Wilków zaopiniowany pozytywnie przez komendanta głównego Państwowej Straży Pożarnej w ramach porozumienia ministrów spraw wewnętrznych oraz środowiska z dnia 30 października 2015 roku w sprawie współdziałania w zakresie zwalczania zagrożeń dla środowiska zostało przyznane dofinansowanie zakupu samochodu ratowniczo-gaśniczego dla jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej w Rogowie w następujących kwotach. Budżet gminy 440 tysięcy złotych, Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska Gospodarki Wodnej w kwocie 224 tysiące złotych, dotacja Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji 86 tysięcy złotych i inne 10 tysięcy złotych. Uprzejmie prosimy Pana Wójta o udzielenie pomocy organizacyjnej wyznaczonej jednostce Ochotniczej Straży Pożarnej w dokonaniu zakupu samochodu ratowniczo-gaśniczego. Podpisali komendant główny Państwowej Straży Pożarnej generał brygadier Leszek Suski, minister środowiska Henryk Kowalczyk, minister spraw wewnętrznych i administracji Jarosław, z upoważnienia Jarosław Zieliński, sekretarz stanu. Dlatego, proszę Państwa, nasz wkład w ten samochód wynosi 440 tysięcy złotych. Środki przewidujemy pozyskać z